Witam Was w pierwszym odcinku Anime Wiadomości. Prezenterem dzisiejszych wydarzeń będę ja, Alajw. To nazywa się Anime Wiadomości, ale będę opowiadał o wszystkim, co zostało ujawnione od początku roku w Japonii i mnie zaciekawiło. I ja wiem, że inni też takie filmiki robią, ale ja chcę, bo nie mam lepszego pomysłu na życie. Ane Naru Mono dostanie anime w formie owy. Manga opowiada o wspólnym życiu demona i młodego chłopca. Autorem oryginału jest być może znana wam Pochi, która tworzy też rysunki do tej jednej light noveli o mamie, o której mam dość mocne opinie. Ane Naru Mono jest jednak w całości autorskim projektem. Z dwóch wersji mangi zdecydowano się na adaptację tej, w której nie ruchają dzieci. Jest. Hirohiko Araki, twórca JoJo, skończył pracę nad plakatem promującym Igrzyska Paraolimpijskie. Jest to reinterpretacja Wielkiej Fali w Kanagawie z kilkoma smaczkami z JoJo dodanymi do wyposażenia ukazanych sportowców. Death Note dostaje sequel w formie 87-stronicowego one-shota. Historia ma się skupiać na notatniku Ryuka, który ponownie znalazł się na ziemi. Jako ogromny fan serii, którym możecie powiedzieć, że jestem po filmie, w którym opierniczam Netflixową adaptację, nie mogę się doczekać, aby to przeczytać. Premiera już 4 lutego. Został ujawniony zwiastun nowego filmu Pokémon. Co ciekawe, jego skupieniem nie był żaden legendarny stworek, a nowa postać przywodząca na myśl Tarzana. Japońska nazwa filmu to Pokemon Koko i wejdzie do kin 10 lipca. Koko. Pokemon Koko. I to nie koniec nowości ze świata Pokemonów, bo ogłoszone zostały płatne fabularne DLC do Pokemon Sword i Pokemon Shield, które pozwolą na eksplorację nowych obszarów oraz spotkanie nowych i starych Pokemonów. Pierwsza część rozszerzenia Isle of Armor ma wyjść w czerwcu, druga, The Crown Tundra, planowana jest na jesień. To wszystko ode mnie na dzień dzisiejszy. Mam zamiar robić takie filmy w połowie i na koniec każdego miesiąca lub kiedy uzbierają mi się jakieś tematy, bo jak mogliście ujrzeć, są one bardzo spersonalizowane. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Mówił Alajw.